Halo, dzień dobry, cześć. Dzisiaj akurat format audio ze względu na trwający remont i przygotowania do przeprowadzki. Nie mam teraz warunków, żeby nagrywać wideo. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, ale też myślę, że format pytań i odpowiedzi jest zazwyczaj gadającą głową, więc prawdopodobnie nie stracicie zbyt wiele, jeżeli tego wideo dzisiaj w nagraniu nie będzie. Oczywiście jest również wersja tekstowa na blogu, jeżeli preferujecie przeczytać pytania, czy też znaleźć konkretne. Podlinkowałam je również w opisie tego filmu. Będzie łatwiej poruszać się po tym materiale. A teraz nie przedłużając już bardziej, przechodzimy do pytań, które zadaliście zarówno pod ostatnim filmem na YouTube i na Instagramie. Zaczniemy prostym, krótkim pytaniem, czy można jako portfolio wykorzystać profil na Instagramie? I tu moja odpowiedź jest, <laughs> to zależy. Jeżeli szukacie pracy, to znaczy chcecie być gdzieś zatrudnieni, to Instagrama traktowałabym jako dodatkowy kanał, a nie główną stronę z portfolio. Przede wszystkim dlatego, że żeby móc Instagrama przeglądać, trzeba się do niego zalogować. Osoby rekrutujące oglądają nasze zgłoszenia na firmowych komputerach i zakładam, że mogą nie mieć firmowych kont tylko po to, by na Instagrama wchodzić, a mogą być niechętne do logowania się na swoje prywatne profile w tym celu. Instagram nie ma też najlepszego formatu do przeglądania portfolio, zwłaszcza tego z obszaru UI-a, UX-a, więc tu raczej traktowałabym go jako miejsce, gdzie można budować markę osobistą, a mniej jako główne portfolio. Kolejne pytanie było bardzo długie, więc rozbiłam je na kilka mniejszych pytań i nawiązywało do tego, co mówiłam w ostatnim filmie o szukaniu pracy i moich planach, jak sobie zaplanowałam to szukanie pracy. Zaskoczył mnie bardzo założony czas 2 tygodni na przygotowanie portfolio. Mało. Może opowiesz o tworzeniu go na tym konkretnym etapie. Jak to się stało, że jesteś w stanie teraz w 2 tygodnie zrobić prezentację swojej wieloletniej pracy? Chciałabym w ogóle zrobić osobny film o tym etapie przygotowywania portfolio. Czekam jeszcze chwilę na zebranie większej ilości feedbacku, bo nie sztuką jest zrobić portfolio, tylko bardziej <laughs> zrobić taki, który będzie skuteczny. Też w nadchodzący miesiąc lub 2 będę wyjazdowa, więc trudno będzie mi coś nagrać, ale obiecuję, że taki materiał się na pewno pojawi. Co do pytania, byłam w stanie zrobić portfolio w 2 tygodnie, a tak naprawdę w 1,5 tygodnia, bo udało mi się skończyć szybciej niż zakładałam, bo budowałam je w oparciu o 5 opisów projektów, które nie były starsze niż 5 lat. A to oznacza, że sporo rzeczy jeszcze pamiętałam z procesu pracy, zespołu, problemów i wyzwań. I na pewno ułatwiłoby pracę regularne dokumentowanie projektu, a na pewno wzięcie z poprzedniej firmy plików, żeby zrobić jakieś wizuale, bo tego faktycznie mi na etapie tworzenia brakowało.
Niemniej założyłam też, że nie będę się z tym portfolio za bardzo pieściła i celem było stworzenie 5 opisów, zamknięcie je w prezentację i wysłanie, żeby zobaczyć, czy w ogóle jest jakiś odzew. No i tu mam kilka ciekawych obserwacji, ale zostawię je sobie na ten film o portfolio. Czy robiłaś sobie zawsze notatki wcześniej? Jeśli tak, to w jakiej formie? Jak szczegółowo opisywałaś problemy? Co zachowywałaś? Czy może robisz z dołu te opisy, korzystając z materiałów, które zgromadziłaś? Czy opisujesz każdy projekt bardzo dokładnie? Czy skupiasz się na czymś bardziej? Wybierasz z każdego projektu najciekawszy problem? W związku z tym, że 4 na 5 projektów, które opisywałam, to były projekty trwające ponad rok, nie dałoby się opisać wszystkiego bardzo dokładnie. To znaczy dałoby się, ale wątpię, czy ktokolwiek chciałby czytać kilkadziesiąt stron opisu jednego projektu. Ja nie. Żeby uniknąć dłużyzny, po prostu wybierałam rzeczy z tych projektów, które czułam, że będą najciekawsze na stanowiskach, na które się rekrutowałam. Więc w jednym projekcie skupiałam się na bliskiej współpracy zespołu badawczego z projektowym i to, jak jako projektantka wykorzystywałam te zebrane dane. W innym projekcie skupiałam się na rozwiązaniu wyzwań technologicznych i ograniczeń, które mieliśmy narzucone i pokazałam, jak poradziłam sobie z nimi w tym konkretnym przypadku. W efekcie też nie opisałam wielu ciekawych rzeczy, ale uznałam, że mają niższy priorytet niż te wybrane i dodatkowo po zaproszeniu do rozmowy zawsze mogę do nich nawiązać. Kolejne pytanie, jak opisujesz pracę zespołową? Czy zaznaczasz wyraźnie, jak współpracowałaś z innymi oprócz własnego zakresu? Czy jak opisujesz zespołowe biznesowe problemy, które przełożyły się na rozwiązania gorsze dla użytkownika? Tak, bardzo wyraźnie zaznaczałam, że każdy z projektów to praca zespołowa, również dlatego, że nie zawsze było tak, że cały projekt realizowałam wyłącznie własnymi rękami, a również odpowiadałam za na przykład zarządzanie zespołem projektantów, wspieraniem ich w planowaniu prac i odpowiedzialnością za to, co dostarczyli. Nie bójcie się mówić, że nie zrobiliście czegoś sami, albo jasno zaznaczajcie, co robiliście wy, a co robili inni członkowie zespołu. Przy każdym projekcie pisałam, jaka była moja rola w tym projekcie, a potem w treści pisałam na przykład o tym, że zespół badawczy zorganizował jakiś warsztat, a ja przełożyłam wyniki tego warsztatu na przykład na kolejne zadania, które wykonywałam razem z zespołem projektantów. I tu na przykład pisałam, że odpowiedzialna byłam za stworzenie na przykład, nie wiem, jakiejś dokumentacji, prezentacji, szablonów itd. Wiele ogłoszeń mocno akcentowało w ogóle potrzebę pracy w zespole, współpracy czy wręcz zarządzania interesariuszami, zwłaszcza na stanowiskach mid i wyżej, więc chciałam to dodatkowo akcentować, wspominając o bliskiej współpracy z biznesem czy programistami. Co do rzeczy, które wpływały negatywnie na efekty naszej pracy, umieszczałam to w formie wyzwań, z którymi trzeba było sobie po prostu poradzić, więc również o tym pisałam.
No i tutaj pytanie, czy ktoś to w ogóle czyta? Bo myślę, że nie. Czy ktoś czyta, śmiem wątpić. To jedna z moich obserwacji z rekrutacji. Ale tak serio, jeśli przykujecie wzrok, przejdziecie dalej, to osoby przygotowujące z Wami na przykład wywiad techniczny, sprawdzające, czy w ogóle coś wiecie, może odnosić się do informacji zawartych w portfolio. Więc nawet jeśli ktoś go nie czyta na początku od deski do deski, to do tego portfolio prędzej czy później wrócicie. Ciekawa obserwacja była taka, że częściej to portfolio przydawało mi się jako materiał do opowiadania o moich doświadczeniach i wybranych projektach niż jakieś pytania skierowane do mnie o to portfolio ze strony rekrutujących. No i tutaj mamy takie trochę pytanie egzystencjonalne, czym jest tak naprawdę portfolio? <laughs> I zostawię szerszą odpowiedź na film o portfolio, ale teraz w skrócie, portfolio to coś, czym chcecie się pochwalić. Dokumentacja waszych najlepszych, najciekawszych projektów. A że portfolio potrafi mieć różne cele, na przykład pozyskiwanie klientów, gdy się jest freelancerem, czy zdobycie pracy na konkretne stanowisko, to i potrafi mieć różne formy. No i mamy tendencję w tych zawodach kreatywnych do takiego caskania się z portfolio i zastanawiania się, czy zrobicie tak czy siak. W efekcie poświęcamy na nie moim zdaniem zdecydowanie za dużo czasu, patrząc na to, że osoby szukające stałej pracy raczej nie będą go potrzebować aż do poszukiwania następnej pracy. Więc tutaj odnośnie portfolio i szukania pracy mam dużo różnych obserwacji tak na świeżo, więc postaram się je umieścić w kolejnym filmie o portfolio. Pytanie, jak opisywać projekty, w których nie ma dokładnych metryk opisujących skutki moich działań dostępnych dla mnie jako projektanta. Opisywać wszystko poza metrykami. Też mam takie projekty w portfolio i nawet nie miałabym ich jak zmierzyć, bo na przykład jeden z projektów jest w trakcie wdrażania, a ja nawet nie mogę podać nazwy klienta czy pokazać obrazków. Ale w takim przypadku zależało mi, żeby zaznaczyć, że w tym projekcie badaliśmy, testowaliśmy, wykorzystaliśmy konkretne techniki i na bazie tych wyników zaprojektowaliśmy rozwiązanie. No i nie opisuję wtedy projektu pod kątem, co to dało użytkownikom, bo na razie mamy deklaratywne opinie z testów, ale skupiam się na tym, czego się nauczyłam, jakie były wyzwania i tak dalej. To jest problem wielu osób projektujących, które pracują na przykład w agencjach, gdzie w pewnym momencie jesteśmy wypinani z projektu i nie możemy obserwować efektów w dłuższym ujęciu, a mimo to tworzymy swoje portfolio i zdobywamy pracę w innych miejscach. Myślę, że spokojnie można opisać projekt, będąc otwartymi względem rekruterów. Po drugiej stronie też są osoby, które raczej znają realia pracy na przykład w agencjach. W tym przypadku można pokazać, w jaki sposób mierzylibyście skuteczność projektu, jakie metryki by Wam w tym pomogły. No, trzeba sobie jakoś radzić. Są oczywiście firmy, które bardzo otwarcie piszą o wymogu zamieszczenia projektów z metrykami i efektami, ale z moich obserwacji policzyłabym ich na palcach jednej ręki.
Drugie pytanie. Są projekty łatwiej strawialne i wytłumaczalne, ale są też takie, które wymagają ostrej wiedzy domenowej. Projekty bardzo techniczne i skomplikowane, problemów pojawia się tam na pęczki. Projektant pracuje nie tylko nad ulepszaniem produktu, ale mierzy się z długiem technologicznym i milionem potrzeb naraz. Czy w ogóle jest sens jakoś to zbierać i opisywać, ale także i opowiadać o nich? Czy to nie strata czasu? Ja nawet nie jestem w stanie o takim projekcie z marszu opowiedzieć. Podejrzewam, że wysłuchanie mnie także nie należałoby do najłatwiejszych. I nie wiem, w jakim stopniu, jeśli to pokazywać, wchodzić w szczegóły. Nie prowadziłam niestety nigdy rekrutacji na seniora i nie wiem, jak to wygląda z drugiej strony. Teraz moja długa odpowiedź. Jak najbardziej jest sens opisywać i pokazywać, bo to jest to tak naprawdę, co jest najciekawsze w naszej pracy. Zwłaszcza kwestie związane z wiedzą domenową i problemy, które pojawiają się w projekcie. Ja mając taki projekt w portfolio napisałam na przykład o wyzwaniach. Jeden slajd mam z wyzwaniami i zaraz obok podane jest, jak sobie poradziłam z tymi wyzwaniami. Jeżeli chodzi o wiedzę domenową, to jeśli aplikujecie do firmy, która robi podobne rzeczy, to z reguły wystarczy napisać, że dzięki udziale w projekcie tym i tym zdobyliście wiedzę domenową z zakresu, nie wiem, telemedycyny, logistyki, bankowości, coś tam. I nie wchodzić w szczegóły. Natomiast zawsze warto wspominać o tym, co było dla Was największym wyzwaniem, więc tyle jeśli chodzi o opis projektu. Jednak jest tu jeszcze jeden wątek, który chciałabym zaadresować, czyli ja nawet nie jestem w stanie o takim projekcie z marszu opowiedzieć. Podejrzewam, że wysłuchanie mnie także nie należałoby do najłatwiejszych. Opowiadanie o swoich projektach to absolutnie najważniejsza rzecz, do której trzeba się przygotować. Pięknie opisane portfolio nie pomoże Wam specjalnie, jeśli rekrutujące osoby poproszą Was o opisanie wybranego projektu, a Wy nie będziecie potrafili opowiadać o nim w ciekawy, angażujący sposób. No bo jeśli nie jesteście w stanie opowiedzieć o czymś, co robiliście, wyciągnąć z tego esencji i przetłumaczyć to na prosty, zrozumiały język, to jaką mamy gwarancję, że będziecie potrafili zrobić to samo w projekcie na przykład skomplikowanego systemu finansowego, który w jakiś sposób trzeba będzie uprościć i przetłumaczyć klientom i klientkom, którzy być może na tym temacie się nie znają. I to opowiadanie, prezentowanie to naprawdę jest coś, co można sobie wyćwiczyć. Uwierzcie mi, byłam w tym super słaba, a o istocie prezentowania stworzyłam nawet nagranie mojego mini podcastu, czy jakkolwiek to nazwiemy. Link umieszczę w opisie tego filmu również. Pytanie, luźna dywagacja. Ostatnimi czasy na Behance pojawiło się mnóstwo UX, UI case study. Widać, że robione są przez juniorów, aby pokazać cały proces, research, persony i takie tam. Na pierwszy rzut oka wygląda to imponująco, a jeśli rekrutujemy się do firmy jako seniorzy, ale w firmie nie ma żadnych projektantów, to czy nasze łyse portfolio bez wodotrysków z prawdziwymi problemami biznesowymi nie będzie z góry ocenione jako gorsze tylko przez samą formę przez laika?
Wiecie co, nie wiem, trudno postawić mi się w miejscu różnych firm i osób rekrutujących, ale na przykład u mnie nie ma chyba ani jednego szkicu, makiety czy flow, właściwie warstwa wizualna jest mocno ograniczona do kilku małych obrazków, bo nie wszystko mogę pokazać. Na pewno obrazki się przydają jako coś, co przyciąga wzrok i pomaga nas zapamiętać, ale sami pomyślcie. Jeśli wszystkie portfolio wyglądają tak samo i robione są od jednego szablonu, to jak wtedy macie się wyróżnić? Różne firmy szukają różnych kompetencji, jeśli ktoś szuka kogoś od strony wizualnej, to będzie szukać ładnych obrazków, ale to nie znaczy wcale, że ich brak zupełnie Was skreśli z rekrutacji. Moja obserwacja jeszcze z poszukiwania pracy za granicą, ja mam wrażenie, że na tym początkowym etapie to portfolio w ogóle nie jest przeglądane, tylko skanowane jest CV i na tej podstawie dopiero wybierana jest grupa osób, których portfolio i całe zgłoszenie wysyłane jest do osób, które się znają na rzeczy i przeglądają te nasze wykresy, opisy case'ów biznesowych i tak dalej. Ile fizycznie można pokazywać innym firmom z tego, co się zrobiło? Czy anonimizować projekty, kolejne nakłady pracy? No to jest mój przypadek, dlatego w trakcie pracy zrezygnowałam jednak z postawienia strony, bo trochę za bardzo bym się musiała napracować, żeby po prostu niektóre informacje ukrywać. Nie bawiłam się w anonimizowanie projektu, bo nawet nie miałam plików otwartych do połowy moich projektów, czy też nie miałam softów, które mogłabym sobie otworzyć i poprzerabiać. W efekcie wybrałam takie fragmenty i taką skalę, żeby nie pokazywać konkretnych informacji, jedynie skalę pracy, nakład pracy lub styl. Czyli na przykład jak miałam modele architektury informacji, to nie pokazywałam, co tam jest napisane, tylko ułożyłam kilka obok siebie, żeby pokazać, jak rozbudowane struktury i złożone projekty miałam do przygotowania. Pytanie, część druga poprzedniego. Zastanawiam się w ogóle, czy budowa tradycyjnego portfolio ma sens. Wstępnie, jeśli będę robiła swoje, chyba wyjdę od problemów i rozwiązań, a nie projektów, bo chyba to powinno bardziej interesować potencjalnego oglądacza. Ale nie widziałam osobiście takich portfolio, nie żebym dużo widziała. Czasem pewnie projektanci pracują dla znanych firm i chcą się tym pochwalić. Moich klientów raczej nikt w Unii Europejskiej nie zna, przynajmniej tych ostatnich, a zresztą pochwalić się markami też można w inny sposób. To, że czegoś nie widzieliście, wcale nie musi oznaczać, że to jest złe. Powtórzę, co już mówiłam. Mam poczucie, że duża część portfolio to odklepane na jedno kopyto szablony, niczym się nie wyróżniające. U mnie 3 projekty to projekty dla polskich firm, więc nie świeciłam w prezentacji ich nazwami, bo nikogo to nie obchodzi, a nikt z tym nie będzie miał żadnych konkretnych skojarzeń. Za to opisywałam to jako na przykład Mobile First, bramka płatności dla jednego z największych banków w Polsce. Nazwa marki pojawiła się potem gdzieś w opisie, ale naprawdę przy tylu firmach na świecie jakieś random nazwy z Polski nic nikomu nie mówią. Więc tutaj specjalnie bym się tym martwiła.
Pytanie. W rozważaniach o pracy z wyjazdem za granicę w długoterminowej perspektywie najbardziej obawiam się nieprzewidzianych przeze mnie różnic kulturowych, że praktyki i mechanizmy, które dobrze spisywały mi się w Polsce, okażą się nie być zasadne za granicą. Albo coś, co z początku mogło się wydawać moim atutem i wkładem w zespół, wcale nim nie będzie. Czy podzielasz lub podzielałaś moje obawy? Wybierając miejsce wyjazdu, warto zrobić sobie wcześniej grubą analizę, z czym taki wyjazd się wiąże, zwłaszcza jeśli planujemy, że wyjeżdżamy na stałe czy na długie lata. Ja wybrałam kraj, który kulturowo nie jest tak odległy od naszego. Jasne, są pewne różnice, ale nie tak wielkie, jak gdybym przeprowadzała się na przykład do Korei Południowej albo Japonii. Więc ja się tego nie boję, raczej i tak będę pracować w międzynarodowym środowisku, taki urok Holandii i wielu firm z Amsterdamu, więc siłą rzeczy będę miała do czynienia z całym przekrojem kultur. Miałam okazję zarówno przebywać wielokrotnie w kraju, do którego się wybieram, poznać osoby z tego kraju również dużo starsze ode mnie, mam na miejscu rodzinę i znajomych, którzy na bieżąco dzielą się wrażeniami, więc tego się raczej nie boję. Choć wiem, że czeka mnie na pewno dużo zaskoczeń. Akurat nie w temacie pracy, ale w kontekście najmu mieszkania. Do tej pory nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego w wynajmowanych mieszkaniach nie ma podłogi. To znaczy wynajmujesz mieszkanie, musisz ogarnąć podłogę, jak się wyprowadzasz, to ludzie zabierają podłogę ze sobą. <laughs> Jak ktoś wie, o co chodzi z tym w Holandii, to dajcie znać w komentarzach, bo to jest coś, co mnie bardzo zaskoczyło. Pytanie, czy projekty trzeba faktycznie bardzo opisywać? Zastanawiam się, czy rekruterzy to czytają. Trochę podobne pytanie już było, więc dodam jeszcze, że byłam po drugiej stronie i mam ze sobą doświadczenia przeglądania portfolio wielu osób w krótkim czasie. Jestem zdania, że jednak krótsze opisy dadzą więcej niż te bardzo rozległe. Ja nie miałam czasu, żeby przeczytać wszystko od deski do deski, przynajmniej nie na początkowym etapie, gdy wybierałam osobę do dalszej rozmowy. Ja mogłabym opisać projekty, które robiłam na kilkudziesięciostronicowe prezentacje, bo to projekty trwające na przykład 3 lata albo rok, ale wiem też, że nie wszystko, co się w tych projektach działo, było po prostu ciekawe. Dlatego opisuję wybrane obszary, etapy tych projektów, które uważam za najciekawsze, również dla rekruterów, a pozostałe zostawiam możliwie najkrótsze z założeniem, że jeśli ktoś będzie chciał się dowiedzieć więcej, mogę po prostu o tym opowiedzieć na rozmowie. Pytanie, planowałaś ten proces, czy spontanicznie do tego podeszłaś? To jest bardzo zaplanowany proces. Na początku roku brałam pod uwagę przeprowadzkę do innego kraju, ale nie było to jeszcze w 100% pewne. Na tym etapie skupiłam się na pracy na uczelniach, których w tym roku miałam kilka i po skończeniu tego planowałam już zabrać się za szukanie pracy. O tym opowiadałam w ostatnim filmie, więc zapraszam. Pytanie, jak zacząć szukać, jak zorganizować sobie ten czas na szukanie pracy. O tym również już opowiadałam we wspomnianym wcześniej filmie o moich poszukiwaniach pracy. Minęło od tego czasu ponad 4 tygodnie i udało mi się iść założonym planem, nawet niektóre rzeczy udało mi się przyspieszyć.
I mam formatkę w Notion, która pozwala mi się zorganizować, więc działam na tym. Zachęcam bardzo do bieżącego zapisywania sobie, gdzie już aplikowaliście, na jakie stanowisko i przede wszystkim kopiowania opisów z ogłoszeń, bo te potrafią znikać bardzo szybko, a jednak nawiązują do nich często osoby w trakcie rekrutacji. Pytanie o różnicę między szukaniem pracy w Polsce a za granicą. Na razie nie widzę większych różnic. Też trzeba pamiętać o tym, że ja w sumie nie szukałam aktywnie pracy w Polsce przez ostatnie 8 lat. Rekrutowałam, ale sama nie byłam po drugiej stronie, więc no też sporo rzeczy się pewnie zmieniło w rekrutacjach w naszym kraju. Natomiast pierwsza taka obserwacja, którą widzę, no to to, że w Polsce jest zdecydowanie więcej ogłoszeń z widełkami płacowymi. W holenderskich ogłoszeniach znalazłam na razie 2 czy 3 takie ogłoszenia na kilkadziesiąt, które przeglądałam. No i widełki są zawsze podawane w brutto na rok, więc trzeba sobie to na początku przeliczyć, bo w ten sposób pytają też na rozmowach o nasze oczekiwania. Jak się mówi, że chce się ileś tam netto, to i tak pytają, ile to jest brutto, co wymaga szybkiego zaznajomienia się ze systemem podatkowym w Holandii. Ciekawe jest dla mnie to, że w miarę szybko dostaję odpowiedzi, zarówno te pozytywne, jak i negatywne, mimo okresu wakacyjnego. W jednej firmie byłam po 3 rozmowach już, gdzie od momentu, kiedy złożyłam aplikację, minął raptem tydzień, a po 18 dniach od rekrutacji do tej firmy udało mi się otrzymać ofertę, więc jestem zaskoczona tempem. Jak wspomniałam, rekrutuję się też w sezonie wakacyjnym i sporo osób jest na urlopach, o czym jestem informowana w trakcie rekrutacji, że feedback na przykład dostanę dopiero po tygodniu, bo jakiś tam head of design jest teraz na urlopie. Co jeszcze? Jest mnóstwo ogłoszeń ze startupów, które póki co mam wrażenie mają dużo wyższe budżety na stanowiska projektowe i dużo, dużo firm zagranicznych, które rozwija swoje biura w Holandii, więc ofert jest mnóstwo. No i te różnice w zarobkach projektantów w Polsce i w Holandii. Mam wrażenie, że w Polsce stosunek ten taki zarobków do kosztów życia jest dużo bardziej atrakcyjniejszy niż w Holandii. To było moje zaskoczenie, że projektanci w Holandii nie zarabiają wcale jakichś nieziemskich kokosów. Co jeszcze? Sporo firm wymaga obecności w biurze. Mam wrażenie, że w Polsce popularniejsza jest jednak praca całkowicie zdalna w tych takich firmach dookoła IT, ale tu mogę się mylić, nie przeglądałam zbyt wielu polskich ogłoszeń ostatnio. I zdecydowana większość ogłoszeń wymaga jedynie znajomości języka angielskiego. Holenderskiego wymagają firmy z obszaru budżetówki, niektóre banki, jakaś poczta, ministerstwa czy sieci sklepów dostępnych wyłącznie w Holandii, więc dla osób spoza kraju to na pewno ułatwienie.
I na tym etapie to tyle z moich obserwacji. To się pewnie będzie jeszcze zmieniać z kolejnymi spotkaniami i rozmowami. No i już jak zacznę pracę na miejscu, to pewnie będę miała sporo, sporo obserwacji. Tu mamy pytanie takie ogólne, na co rekruter zwraca uwagę przy przeglądaniu CV portfolio. Chodzi bardziej o UI. Mogę powiedzieć, na co ja zwracałam uwagę, jak szukałam UI-owców, bo na co zwracają uwagę inni ludzie, nie mogę odpowiedzieć. Jeżeli szukałam UI-owców, to patrzyłam przede wszystkim na warstwę wizualną i szukałam projektów możliwie rozbudowanych. Zwracałam uwagę na najdrobniejsze detale, typografia, kompozycja, spójność, różnorodność stylów i oczywiście sensowność rozwiązań. Dużym plusem było tworzenie swoich ikon i małych ilustracji bądź tworzenie animacji. I kolejne pytanie, takie bardziej ogólne, od czego zacząć tworzenie case study. Ja bym powiedziała, że od zastanowienia się, co chcecie w nim przekazać, co jest najważniejsze w tym projekcie, najciekawsze i co najbardziej zainteresuje rekruterów. Nie róbcie case study dla siebie, tylko dla osób, które na jego podstawie mają ocenić, czy coś tam kumacie, czy macie wymagane doświadczenie, no i czy będzie można je przełożyć na projekty w firmie, do których się rekrutujecie. Zaczęłabym od szerokiego opisania projektu, a potem zastanawiania się, gdzie można poskracać nadmiarowe informacje i teksty. Pytanie nawiązujące do tego, o czym opowiadałam w filmie o szukaniu pracy, czyli w jaki sposób dopasowujesz portfolio i CV do ofert pracy, czym się kierujesz? No i to jest bardzo ciekawe, bo w ostatnim filmie o szukaniu pracy pisałam, że będę sobie iterować i portfolio, i CV i koniec końców nie zmieniłam specjalnie ani jednego, ani drugiego. Wyjątkiem są błędy czy literówki, które gdzieś tam po drodze znalazłam, czy lekkie przerobienie portfolio na potrzeby spotkania rekrutacyjnego z zespołem projektantów. A przez to, że miałam jakiś odzew z ciekawych firm, nie zdecydowałam się, żeby dalej poprawiać jedno czy drugie. Natomiast widzę wyraźnie po odpowiedziach, że odpadałam na etapie złożenia CV z bardzo dużych firm. Mogę więc zakładać, że albo miałam za małe doświadczenie, albo źle je opisywałam, że nie byłam zapraszana dalej. Jeśli chciałabym teraz znaleźć pracę w korpo, pierwszym krokiem byłoby właśnie poprawienie CV i opisu obowiązków. Mam poczucie, że mógłby być po prostu bardziej precyzyjny. Pytanie. Jak pokazać proces myślowy w portfolio? Konkretne przykłady, zwroty, których można użyć. Nie podam Wam ani konkretnych przykładów, ani zwrotów, których można użyć, bo to bez sensu. Jeżeli chcecie pokazać swój proces myślowy, to musicie go opisać po prostu po swojemu. Takie korzystanie z gotowców, z przykładów sprawia tylko, że większość portfolio wygląda tak samo, brzmi tak samo i w efekcie można się zastanawiać, czy osoby, które w ten sposób je budują, byłyby w stanie wyjść poza takie określone ramy, gdy trzeba rozwiązać złożone problemy w realnych projektach. W sieci znajdziecie dużo instrukcji, jak budować idealną prezentację, jak przedstawić case study, czy jakie elementy powinniśmy zawrzeć, żeby to miało sens.
Opowiada o tym m.in. Ela Bojarczuk na swoim Instagramie, Jaka Zwolińska i linki do tych Instagramów dziewczyn podeślę Wam na pewno w opisie tego filmu. Pytanie, czy portfolio to must have w rekrutacjach? Na stanowiska projektowe raczej tak. W ofertach, na które aplikowałam, link do portfolio w sumie pojawiał się rzadko i mam podejrzenie, że większość firm ocenia najpierw CV i list motywacyjny, ale dojdziecie w którymś momencie do etapu, że ktoś poprosi Was o to, żeby opowiedzieć o jakimś projekcie i wtedy możecie sobie odpalić portfolio na ekranie i po prostu przejść przez taki projekt. Na stanowiskach seniorskich spotkałam się z podejściem, że kandydaci i kandydatki nie mieli portfolio, a w zamian proponowali prezentację projektu z szerowaniem ekranu i to jest też spoko, ale pewnie dużo będzie zależało i od roli, na którą się rekrutujecie, i procesu w firmie. Pytanie, czy masz faworyzowany typ firm, na przykład agencja bardziej niż produktowiec przy szukaniu? Jeżeli chodzi o typ firm, to tak, nie szukam pracy w tej chwili w agencjach ani software house'ach. Rekrutuję się na stanowisko product designera, więc są to raczej firmy produktowe. Na pewno nie spinam się, jeżeli chodzi o branżę i konkretne produkty. Gdybym szukała pracy w Polsce, na pewno bym sobie bardziej to określiła. Moim celem jest przede wszystkim wyprowadzić się do innego kraju, a z tej okazji nie mogę sobie pozwolić na wybrzydzanie. Muszę po prostu zarobić kasę, która pozwoli mi się utrzymać, wynająć mieszkanie i tak dalej. Więc w tym przypadku aplikowałam również do firm, do których koniec końców nie chciałabym, w których koniec końców nie chciałabym jakoś specjalnie pracować, ale wiedziałam, że mają na przykład pakiety relokacyjne, co ułatwiłoby mi przeprowadzkę i utrzymanie się po prostu na miejscu. Więc na pewno nie agencje i na pewno nie software house'y, produkty i na razie to w sumie tyle, jeżeli chodzi o moje dookreślanie typu firm. I pytanie jeszcze też takie bardziej ogólne, jak ważny jest motion design w UI i UX, czy mocny skill w motion designie będzie atutem podczas szukania pracy jako UI, UX Product Designer? To zależy od firmy, produktu i roli i z reguły jeśli ktoś potrzebuje osoby do animowania, to po prostu to zaznacza się w ogłoszeniach. Teraz przeglądałam głównie ogłoszenia dla UX designerów bądź product designerów i tylko kilka razy mignęła mi umiejętność animowania interfejsu jako coś miłego, dodatkowego, ale nigdy jako obowiązkowe wymaganie. Jeśli szuka się bardziej pracy w UI designie, to ja bardzo Was zachęcam do tego, żeby nauczyć się podstaw animacji i umieć poruszyć drobne elementy. To może być Wasza duża przewaga nad innymi projektantami. To by było na tyle z pytań i odpowiedzi na temat szukania pracy.
Ja wracam do pakowania kartonów i ogarniania swojej przestrzeni. Zachęcam Was też do zerkania na Instagrama. Teraz z tych wszystkich profili społecznościowych tam jestem faktycznie najaktywniejsza i staram się wrzucać na bieżąco takie podsumowania moich rozmów i tego, jak idą mi aplikacje, jak dostaję jakieś odmowy, informacje. To jest też zapisywane w wyróżnionych Insta Stories, więc zapraszam, link znajdziecie w opisie tego filmu i zachęcam do zapisywania się do mojego newslettera, który wysyłam raz w miesiącu w formie jakiegoś dłuższego materiału archiwizowanego również na blogu oraz krótszych notatek, inspiracji, linków i ciekawostek, które archiwizowane już nie będą. Więc to tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia, zobaczenia następnym razem. Cześć!